Dzień dobry, Bogusław Kłodziński, ExertisProAV. Witam Państwa ze stoiska Analog Way podczas targów I S E dwa tysiące dwadzieścia dwa w Barcelonie. Nowość, która pojawiła się w naszej ofercie, jest nowa seria procesorów firmy Analog Way. Jest to seria Altra. W skład tej serii wchodzą dwa procesory, Zenit sto oraz Zenit dwieście. Podstawowa wersja, czyli Zenit sto, posiada trzynaście wejść ze wsparciem cztery K i H D R, cztery wyjścia programowe cztery K oraz jedno wyjście multiviewer również dla operatora. Seria dwieście różni się dodatkową kartą, którą Państwo widzicie na górze, która daje dodatkowo dwa wyjścia cztery K oraz kolejne trzy wejścia cztery K. Dodatkowo karta ta daje dodatkowe zasoby w postaci kolejnych dwóch warstw, czyli warstw P I P, które możemy osiągnąć do maksymalnej ilości sześciu. Na dodatek seria ta pozwala robić kanwy w oparciu o dowolne trzy wyjścia, zrobić z tego dużą, e, e, prezentację, dużą projekcję, na przykład z wykorzystaniem trzech projektorów świecących w trybie Soft Edge Blending. Oczywiście procesory Analog Way mają również wbudowaną funkcję D S P oraz Dante. Pozwala to z jednego miejsca, z poziomu jednego procesora zarządzać nie tylko projekcją wideo, ale również dają możliwość realizatorom dźwięku na miksowanie sygnałów, embedowanie i deembedowanie w zależności od potrzeb danej instalacji czy też danego show. Wartą podkreślenia rzeczą dotyczącą procesorów Zenit sto i dwieście jest to, że kontynuowany jest pomysł sterowania tymi procesorami z poziomu interfejsu przeglądarki H T M L. Ci operatorzy, którzy do tej pory pracowali na starszych wersjach, czy też na procesorach wyższej serii Midral cztery K, czy też Aquilion, znajdą się w tym interfejsie od razu bez żadnych potrzebnych szkoleń. Oczywiście wszystko odbywa się z poziomu przeglądarki, tak jak wspomniałem, funkcja drag and drop, która pozwala w prosty sposób operatorowi definiować, co jest wyświetlane na wyjściach programowych. Oczywiście każdy operator ma możliwość spersonalizowania podglądu tego, co jest, co się dzieje na wejściu i na wyjściu poprzez multiviewer, wyjście multiviewer, które jest dostępne w procesorze. Ważną rzeczą jest również to, że procesory Serii Zenit sto oraz dwieście pozwalają na streamingowanie kontentu, który pojawia się na jednym z tych wyjść, do dowolnego serwisu streamingowego typu YouTube, typu Facebook czy Twitch. Procesory dają pełną możliwość w zakresie definiowania takich informacji jak edit, czy też pozwalają operatorom odpowiedzialnym za warstwę audio za rutowanie, przełączanie sygnałów audio pomiędzy poszczególnymi wejściami i wyembedowanie to na jedno z wyjść audio, które są dostępne. Dziękuję za czas poświęcony nowym produktom firmy Analog Way. Zapraszamy do kontaktu z zespołem ExertisProAV w Polsce, ze mną albo z Michałem lub też z Arturem. Przyjedziemy do Państwa, pokaże-, pokażemy Państwu te procesory na żywo w działaniu. Dziękuję bardzo.